Kryminalna Audioteka Contra Legem przedstawia Zbrodniarze i szaleńcy. W historii XX wieku jest wiele nazwisk, które stały się symbolami zła. Niektóre z nich funkcjonują już niemalże jako skróty myślowe, określenia niepotrzebujące wyjaśnień. Wśród nich jest jedno nazwisko, które od dziesięcioleci powraca w filmach, książkach i dokumentach. Ilse Koch, nazywana przez zachodnią prasę czarownicą z Buchenwaldu. Jej historia wydaje się niemal nierealna. Kobieta z klasy średniej, wychowana w niemieckim Dreźnie, żona oficera SS, matka trojga dzieci i jednocześnie osoba, która w zbiorowej pamięci została zapamiętana jako jedna z najbardziej okrutnych postaci w aparacie nazistowskim. Ale czy obraz, który przetrwał w kulturze, rzeczywiście odpowiada faktom? Czy Ilse Koch była potworem, jak przedstawiały ją procesy i media, czy raczej produktem systemu, który sam tworzył zło większe, niż jakakolwiek jednostka mogła udźwignąć? Ilse Margarete Köhler urodziła się 22 września 1906 roku w Dreźnie, w rodzinie robotniczej. Ojciec był majstrem w zakładzie przemysłowym, matka zajmowała się domem. Ilse dorastała w realiach Republiki Weimarskiej, w kraju przeżywającym potężny kryzys gospodarczy, inflację, polityczny chaos i głód stabilności. W dzieciństwie nie wykazywała się niczym szczególnym. Ukończyła szkołę podstawową, potem szkołę handlową. Pracowała jako sekretarka i księgowa. Współpracownicy wspominali ją jako osobę pewną siebie, lubiącą atencję, ale też zdyscyplinowaną i precyzyjną w pracy. W latach 20. Niemcy stawały się polem dla radykalnych idei. Bezrobocie rosło, społeczeństwo było rozczarowane traktatem wersalskim, a wśród młodych panowało powszechne poczucie upokorzenia. W tej atmosferze ideologia narodowego socjalizmu przebojem zdobywała popularność. W kwietniu 1932 roku, mając 25 lat, Ilse wstąpiła do NSDAP. Ta decyzja miała zaważyć na całym jej życiu.
W 1934 roku Ilse poznała Karla Otto Kocha, oficera SS, człowieka ambitnego, energicznego, ale i brutalnego. Związek z nim otworzył jej drzwi do świata, który znała tylko z propagandowych plakatów, do struktur władzy, przywilejów, mundurów i lojalności wobec Führera. 3 lata później, w 1937 roku, para wzięła ślub. W tym samym roku Karl Koch objął funkcję komendanta nowo powstałego obozu koncentracyjnego w Buchenwaldzie. Dla Ilse było to wejście w zupełnie inny świat. Willa komendanta stała na wzgórzu nad obozem z widokiem na las. Był ogród, służba, koń i bogato umeblowane wnętrza. Z zewnątrz życie Ilse przypominało życie arystokratki, ale z drugiej strony muru istniał zupełnie inny świat. Obóz Buchenwald powstał latem 1937 roku niedaleko Weimaru. W kolejnych latach stał się jednym z największych niemieckich obozów koncentracyjnych, miejscem, przez które przeszło ponad 250 tysięcy ludzi. Ilse Koch nie pełniła w nim formalnej funkcji administracyjnej. Nie była oficerem SS w sensie prawnym, nie miała stopnia ani stanowiska. Ale była żoną komendanta i to dawało jej ogromny wpływ na życie w obozie. Świadkowie z czasów wojny wspominali ją jako kobietę zafascynowaną mundurem i władzą. Często jeździła konno po terenie obozu. Wspominano, że kazała zbudować dla siebie krytą ujeżdżalnię z lustrami, tak by mogła obserwować się podczas jazdy. Podczas inspekcji więźniowie musieli schylać przed nią głowy. Niektórzy twierdzili, że Ilse Koch miała dziwny zwyczaj przyglądania się więźniom z tatuażami, że interesowała się ich ciałami, że chciała, by przynoszono jej fragmenty tatuowanej skóry. Owe opowieści stały się początkiem mrocznej legendy. Podczas pierwszych powojennych procesów pojawiły się zeznania, że Ilse Koch miała w domu przedmioty wykonane ze skóry więźniów. Abażury, rękawiczki, okładki książek. Opowieść ta powtarzała się w licznych relacjach, ale żaden sąd nie był w stanie jednoznacznie jej potwierdzić. W rzeczywistości w muzeum w Buchenwaldzie nie zachowały się żadne przedmioty, które można by z nią powiązać bez żadnych wątpliwości. Niemniej jednak historia ta żyła własnym życiem w prasie, w propagandzie aliantów, w późniejszych filmach. Dla opinii publicznej lat 40. Ilse Koch stała się uosobieniem kobiecego okrucieństwa, sadystycznej przyjemności czerpanej z cierpienia innych.
Być może to połączenie płci pięknej i niesłychanej przemocy czyniło jej historię tak poruszającą. W społeczeństwach straumatyzowanych dopiero co zakończonym globalnym konfliktem, które próbowały pojąć, jak możliwy był Holokaust i inne niewypowiedziane okrucieństwa, Koch była łatwym celem, emanacją, symbolem, personifikacją zła, które, co więcej, miało twarz i nazwisko. W 1941 roku Karl Koch został usunięty z funkcji komendanta Buchenwaldu. SS wszczęło przeciwko niemu śledztwo w sprawie korupcji i defraudacji majątku państwowego. Okazało się, że Koch wraz z żoną przywłaszczali kosztowności i pieniądze należące do więźniów. W 1943 roku Karl został aresztowany przez Gestapo i w 1945 rozstrzelany na rozkaz samego Himmlera. Ilse uniknęła odpowiedzialności, ale w strukturach systemu była skończona. Pod koniec wojny w 1945 roku przebywała z dziećmi w Ludwigsburgu. Tam została aresztowana przez aliantów. W 1947 roku przed amerykańskim Trybunałem Wojskowym w Dachau rozpoczął się proces załogi Buchenwaldu. Na ławie oskarżonych zasiadło 31 osób. Wśród nich tylko jedna kobieta, Ilse Koch. Proces miał ogromne znaczenie propagandowe. Po raz pierwszy opinia publiczna mogła zobaczyć w gazetach twarze tych, którzy odpowiadali za funkcjonowanie obozów. Świadkowie opowiadali o jej zachowaniu, o biciu więźniów, o rozkazach, o tatuażach. Pojawiły się też zeznania o jej prowokacyjnych strojach i niewybrednym sposobie bycia. Oskarżenie zarzucało jej współudział w zbrodniach poprzez zachęcanie, nadzorowanie i wspieranie brutalnych praktyk SS. Sąd wojskowy uznał ją za współwinną. W sierpniu 1947 roku Ilse Koch została skazana na dożywotnie więzienie. Ale historia nie kończy się w ten sposób. Po pewnym czasie amerykańska komisja rewizyjna przeanalizowała materiał dowodowy ponownie. Uznano, że część najcięższych oskarżeń, zwłaszcza te dotyczące przedmiotów z ludzkiej skóry, nie została potwierdzona dowodami rzeczowymi. W 1949 roku wyrok Ilse zmniejszono do 4 lat więzienia. Decyzja ta wywołała prawdziwą burzę. W Stanach Zjednoczonych i w Niemczech pojawiły się protesty. Opinia publiczna była oburzona.
17 października 1949 roku, w dniu planowanego zwolnienia, Ilse Koch została ponownie aresztowana, tym razem przez władze niemieckie. W 1950 roku w Augsburgu rozpoczął się nowy proces, tym razem przed niemieckim sądem cywilnym. Ilse Koch oskarżono o udział w maltretowaniu niemieckich więźniów i o pomocnictwo w zabójstwach. Proces trwał ponad rok. Tym razem sąd skupił się na czynach, które można było udowodnić bezpośrednio, na świadectwach osób, które osobiście zetknęły się z Koch w Buchenwaldzie. Sąd uznał ją za winną współudziału w przestępstwach i w 1951 roku ponownie skazał na dożywotnie więzienie. Po ostatecznym wyroku Ilse Koch została osadzona w więzieniu dla kobiet w Eichach w Bawarii. Tam spędziła resztę życia. Według relacji strażniczek i współwięźniarek była osobą zamkniętą w sobie, z objawami depresji. Z czasem pojawiły się zaburzenia psychiczne, lęki, paranoja, przekonanie, że ofiary z obozu próbują ją znaleźć i dokonać zemsty. W więzieniu Ilse urodziła jeszcze jedno dziecko, syna Uwe w 1947 roku, jeszcze w areszcie amerykańskim. Dziecko wychowała rodzina zastępcza. Przez kolejne lata, aż do połowy lat 60. o Ilse Koch niemal zapomniano. 1 września 1967 roku strażniczki znalazły ją martwą w celi. Popełniła samobójstwo, wieszając się na prześcieradle. Zostawiła list do syna, w którym napisała: Nie widzę dla siebie miejsca w tym świecie. Moja śmierć jest moim wyborem. Ale śmierć Ilse Koch nie zakończyła jej historii. Wręcz przeciwnie, rozpoczęła jej drugie życie w kulturze, filmach, książkach i legendach. Jej imię stało się synonimem kobiecego okrucieństwa. Z biegiem lat wątek o lampie z ludzkiej skóry urósł do rangi symbolu nazistowskich zbrodni, powtarzanego w setkach publikacji, mimo braku twardych dowodów. Dla wielu historyków przypadek Ilse Koch jest przykładem, jak silnie mit potrafi przerosnąć fakt. Niektórzy badacze zwracają uwagę, że choć jej czyny były bez wątpienia moralnie odrażające, nie sposób oddzielić ich od propagandowego obrazu, który stworzono po wojnie. Analizując jej życie, można dostrzec coś więcej niż tylko portret sadystki. Ilse Koch była produktem swojego czasu, systemu, który gloryfikował przemoc, posłuszeństwo i pogardę wobec słabszych. W tym świecie okrucieństwo nie było odchyleniem, było normą.
Władza, jaką posiadała, była pochodną pozycji męża, ale to, co z tą władzą zrobiła, pokazuje, jak łatwo jednostka potrafi dopasować się do mechanizmu zła. W powojennych procesach sędziowie i historycy wielokrotnie stawiali pytanie, czy Ilse Koch była świadomym uczestnikiem zbrodni, czy tylko biernym elementem w machinie terroru. W świetle powyższych rozważań nie sposób chyba udzielić jednoznacznej odpowiedzi. Ilse Koch zmarła samotna, zapomniana w więziennej celi, ale pamięć o niej, o tym, co symbolizowała, przetrwała. I lepiej chyba nie traktować jej jako sensacji, lecz przyjąć jako ostrzeżenie. Jeżeli podobała Ci się audycja, zostaw łapkę w górę, komentarz, zasubskrybuj i wesprzyj nasz kanał.